Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny te temat dzisiaj. Ontstoken traankliertjes.
Witam Was, tak jest. Dzisiaj kolejny temacik. Padło mi takie pytanie już w sumie parę razy, a mianowicie chodzi o zapalenie spojówek. Co z tym zrobić?
Płakać?
<laughs> No czasem dotyka to niektórych i no jest to dosyć irytujące, oczy tam wiadomo zaropiałe i tak dalej, wtedy no szczególnie z rana dość nieprzyjemna dolegliwość. Jednak na to są bardzo fajne zioła, które możemy sobie tutaj zastosować. I w sumie chciałem wam tylko podać taką fajną mieszankę, którą można sobie zrobić, jeżeli występuje taki problem, e, która bardzo fajnie działa. Ja to miałem kiedyś za dziecka, to pamiętam jeszcze babcia też tym e, oczy robiła, ale później mieliśmy większe problemy z tym, e, ponieważ mieliśmy kiedyś tutaj konie i latem czasami pojawiały się właśnie takie dziwne muszki, które bardzo często siadały koniom przy oczach. I no, mieliśmy jednego konia, który właśnie miał dość często problemy z tym, że mu się po prostu przez te muszki, które tam były, robiło mu się zapalenie spojówek. Są oczywiście takie różne siatki, które są, e, można stosować e, koniom na oczy i tak dalej, jednak ten koń tego nie chciał nigdy zaakceptować, ponieważ on zawsze gdzieś zaraz szedł w krzaki i tak długo tam targał tym, aż się tego pozbył, ponieważ mu to przeszkadzało po prostu.
Na ten temat konie są bardzo mądre.
<laughs> Także on to od razu ściągał. Dobrze, i teraz jak to rozwiązać? To jest bardzo prosta mieszanka. Bierzemy sobie szklankę. Teraz do tej szklanki dajemy tak. Jedną łyżeczkę, małą łyżeczkę świetlika, jedną łyżeczkę rumianku, jedną łyżeczkę nagietka i jedną łyżeczkę habr bławatek. Takie zioło fajne, niebieskie, taki kwiatuszek, te płatki z tego. To zalewamy wszystko wrzącą wodą. Może być tak około osiemdziesięciu stopni, też będzie idealnie. Zakładamy talerzyk na to na górę, czyli pod przykryciem parzymy. Zostawiamy dziesięć minut. Talerzyk później można ściągnąć, można to przecedzić, można to też zostawić z tymi ziołami. Nic się nie stanie. Następnie bierzemy jakieś kompresy, może to być wacik, może to być jakaś gaza, cokolwiek. Namaczamy w tym i oczy, które są po prostu zaatakowane przez to zapalenie spojówek, przemywamy tym.
E, przemywamy to nawet kilka razy dziennie. Zależy, jakie to jest też intensywne. E, z rana, jeżeli po prostu budzimy się i oczy są całe zaklejone, e, ponieważ takie coś też bywa przy zapaleniu spojówek, po prostu kładziemy wtedy dwa kompresy na chwilę na oczy i to od razu tutaj puści i później fajnie to przemyć. I to jest w sumie tyle. To jest bardzo prosta mieszanka do zrobienia bardzo szybko i to naprawdę bardzo fajnie pomaga, ponieważ te zioła, ta kombinacja ich jest, jest bardzo fajnie przeciwzapalna. Szczególnie świetlik jest takim typowym ziołem właśnie ocznym, e, które pomaga na różne dolegliwości, ale też i na przykład chabr bławatek też ma bardzo silne właściwości przeciwzapalne, jeżeli chodzi o problemy właśnie takie z oczami. Ogólnie to się przełoży też i na cały organizm, e, ponieważ no, to są ogólne mocne zioła przeciwzapalne. Rumianek jest też takim ziołem bardzo uniwersalnym, stosowanym kiedyś w medycynie ludowej praktycznie na wszystko, jak to jest w przekazach podane, gdzie cokolwiek by nie było, to zawsze ludzie sięgali po rumianek.
Want uh, kamille is over het algemeen heel rustgevend.
Tak, i daje jeszcze uspokojenie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście można sobie też zrobić osobną herbatkę. Wtedy zrobiłbym z po pół łyżeczki z każdego składnika, którą też można by było i wypić ewentualnie, ale to już zostawiam Wam.
Maar ik denk sowieso dat we als allereerste moeten kijken naar wat is de oorzaak van de ontstoken traankliertjes.
Można oczywiście zrobić sobie wtedy jeszcze herbatę do wypicia. Wtedy po prostu zrobiłbym też z jednej łyżeczki na szklankę, ale pominąłbym ten świetlik. E, tylko zrobiłbym wtedy rumianek, nagietek i chabr bławatek po łyżeczce i po prostu taką herbatę też wtedy można by sobie wypić. Jednak warto spojrzeć też i na przyczyny zapalenia spojówek, ponieważ no, może być też coś takiego, że będziemy na przykład spożywać za dużo nabiału. On też wtedy bardzo działa śluzująco na organizm i może dochodzić do zapalenia spojówek. Różnego rodzaju słodycze, tego typu rzeczy mocno zapalne. Jeżeli to się często powtarza, to warto przeanalizować, czy tam aby czasem coś w naszym jedzeniu jest niezbyt optymalne. E, ponieważ tak jak tutaj było to u konia, było to spowodowane przez muszki, to nie było przez jedzenie, ale jeżeli ktoś teraz ma systematycznie zapalenie spojówek co jakiś czas, no to tutaj bym się troszeczkę pochylił już nad tą dietą. Czy aby tam wszystko dobrze jest poukładane i czy tam czasem nie ma jakiegoś problemu.
To tak jeszcze na marginesie chciałem dodać, żeby nie było czasem, że znowu będziemy maskować symptom ziołami, a nie usuniemy przyczyny, ponieważ zawsze trzeba usuwać przyczynę. No i to by było na tyle, jeżeli chciałem, co chciałem powiedzieć na temat zapalenia spojówek. Bardzo prosty przepis do wykonania w domu. Chwila, moment i problem załatwiony. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu. Pa!